Ale teraz ten, Nawi przyszły inne osobniki.
A ty. Aha, aha, aha.
No
A
Sam za...
Mati.
ty!
Nie wiem, co będą za samochody.
O kuźwa.
O bo.
A czemu buy? You need to purchase vehicle... Aha, dobra.
Hym.
Tu się jeździ. Nie wiem, czym tu się jeździ.
Kurwa, nie wiem, ja też. To jest
To ja.
Same Ople, no.
straszne. No.
Cztery Ople.
Ktoś wziął renówę?
Ponad jakoś jeden.
Ja wziąłem.
O ja.
No
I się
A co?
nie.
okaże, że, że będzie najlepsza.
Będziesz palić?
Nie wiem. W, w Renault miałeś najlepsze przełożenie mocy do masy.
Tak, zakładamy deszczu.
Ty, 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 ty. Paweł, ja nie wiem, co ty do mnie mówisz.
Zaraz nagrzebiemy w setupach.
Miałeś
To w
Co to ma być
najwięcej.
lewo, to w prawo.
za szturm op oplów?
To damy na low.
O stary.
Oho.
Góry.
Ten obok po mnie, po prawej też się ściga?
No. Ten, ten po lewej.
Ten po, ten, ten po lewej cię będzie gonił.
Ten, ten po lewej.
Ty, Bury, czym ty jedziesz? Ty jedziesz mantą, nie?
A, a tej, Konrad, a w dzisiejszych czasach urządzają sobie rajdy lat siedemdziesiątych czy coś takiego?
Jest. Ja nie wiem. Na razie jest spoko.
A ja już zachowałem.
Tak jak jadę sobie, to...
Nie mów, Hubert, że masz zachowanie już.
Aha, bo ty ze mną w drużynie. O, w mordę. Sorry.
To, to nie mam.
Ślizgo tu jest, Mateusz.
O, pada trochę.
To ja, mnie to nie obchodzi. Ja wiem, że to i tak przegrałem.
No ja też.
Grunt to dobre nastawienie.
Ja jadę jak kierowca, Paweł jedzie, po prostu jedzie.
Bo oni mają Konrad robi za dwóch.
Oni, oni mają Konrada.
Kogo?
To to taki.
Który to?
Nie znam chłopa.
Ten sławny youtuber.
A ten.
Tak jest, ja już bączka zakręciłem.
O, robię, widzę, piąty czas ładnie.
Pod koniec trzeciego tego, trzeciego sektora, uwaga. Jeśli oczywiście macie czas, żeby spojrzeć, gdzie jest trzeci sektor, nie?
No właśnie spojrzałem i uwaga.
<laughs> I leży. Dobrze, brawo Kondi.
Jo, pizgam, to raczej początek trzeciego.
Nie, tam było, tam było lekko.
Ja cię, Hubson, widzę.
Kurwa mać.
Jak ja ciebie... No, Bury, no kurwa, nie wierzę w to.
Zaraz widzę, że ja idę po jadę.
Góry, gdzie ty jesteś?
No przecież ja w Burę, ja w Burego walnąłem właśnie przed momentem.
Eee.
O ja, dobra.
Same już tu. Nie widzę czasu, bo oglądam.
O ja, Bela.
No ale tylko, że Bury jechał za mną jakby co, nie?
Ja jestem ciekaw o jabury, bo...
O ja.
Startował czwarty.
Spokojnie. To jest mój pierwszy wyścig.
No. To coś ty tam testował przez te dwie godziny.
I ostatni.
Takie dwie godziny.
No dobra. Godzinę.
Ku- kurwa, zjechałem. <laughs>
To jeszcze tak
No.
Bury, ja cię nawet wyprzedziłem.
O Boże. Czwarty jechał, szósty jedzie.
Spokojnie. W następnym meczu już pójdzie lepiej.
Czwarty jestem.
Bury.
No Tiger, o.
Dobrze, że mają Burego.
Ja, Bury tak zjebać, nie.
Jak gdyby nie Bury, to ja bym był tak jak Hubson, bo ja w Burego walnąłem po drodze.
Nie, nie, nie wierzę.
osiem sekund. E,
No, e.
e.
Dobrze jest, panowie.
<laughs> Zamknij się, Hubert.
O.
Tragicznie.
Wyjebałem.
Jak się wyjebało?
Not connecting.
No co?
O. Nie wierzę.
Naprawdę?
No.
Sam wyszedł, sam wyszedł, bo mu głupio było.
Wyszedł, bo ten... Bo się wstydził wyniku.
<laughs> Głupio mu było.
A nie idzie się dołączyć? Idzie przecież. Tylko nie wiadomo, do której drużyny go dołączy, nie?
Do czerwonej.
No jadę, ale chyba jestem sam. <laughs> Nie, jestem.
Tak, jesteś przecież z nami.
Jestem, jestem, a wyjebało mi not connecting, nacisnąłem OK i wyszło, wychodziło do menu.
<laughs> Okej.
To tak, tak jak dzisiaj na Skype'ie, nie?
Gdzie tam?
Ta, właśnie, ja nie byłem w rozmowie, a z nimi rozmawiałem.
O, my dzwonimy do Konrada, Konrad nie odebrał, ale z nami rozmawiał.
No to tak trochę podobnie jak wczoraj.
Już jakim echem zawaliło.
To tak trochę podobnie jak wczoraj z tym, jak z, z Ernestem mieliśmy, jak zadzwoniliśmy do Hubsona i Kondiasza, mieliśmy kurde obrazek Hubsona, a gadał Kondiash.
Co to się dzieje po, tej, po tym update'cie?
Konrad pojechał szybko do Hubert. Ale jaki to echo zawaliłem tym echem. Konrad ogląda film, jak to nagle. E, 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 e. Kenwood. Nie duś tak, Konrad.
Przepraszam.
O kurwa.
Jazda! Dobra, na razie jest spoko.
Bury teraz jest dobrze, bo ja jestem za Hubsonem. Jakieś sekundę.
Ło.
O, już po Hubercie.
<laughs>
Nie, ale takie szczęście.
Nie, nie, jedzie.
Coś się tam na bank rozwali.
Kurwa jebany most.
No. <laughs> Ej, jak ktoś będzie miał prócz Konrada lepszy czas ode mnie.
No to Hubson, uwaga, bo jadę.
Ech, dwie sekundy za.
O, chociaż Burego mi się udało wyprzedzić.
Kurwa, na ostatnim zakręcie.
Co?
Uwaga na most tam, Mati.
Dobra.
Dobra, ja już przejechałem mostek.
Mhm, no, bo... Kondi jebnij jeden dziesięć, bo tak to jest dupa.
Jak, wiedziałem.
Nie widzę. Jeszcze ma Tiger.
Fordzik z tego co widziałem miał najmniejszą moc, ale bardzo przyjemnie się nim jedzie.
Mm.
Chyba chujnia, nie?
Ja.
Ja chyba tego nie rozumiem.
Brawo, Mateusz.
Czego, co, co to jest do rozumienia?
No tylko na jednym zakręcie może straciłem trzy sekundy, a tak poza tym to kurwa co?
Na pełnym gazie jechałeś?
No.
No ale Bury, ja mam to samo. Ja tego też nie rozumiem. Ja też cały czas jadę na pełnym gazie i, i ja w, wcale nie wyleciałem teraz.
Bo jak on ci mówi cut, no to tnij, nie? Zakręt. I wtedy skracasz sobie.
No, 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 Hubert Rajdowiec.
<laughs>
Three left cut. A Hubert, a Hubert wtedy przez las ciągnie.
Coś, coś się nauczył. Coś się nauczył z angielskiego i
Three left cut i Hubert przez las.
Ja tam przez las.
<laughs> Hubert na początku myślał, o jakim kocie on mówi.
<laughs> Uważaj, kot na drodze.
O, ja sobie jadę, a on po lewej kot, nie?
I to jeszcze trzeci kot, trzeci po lewej. <laughs> Jeszcze musi liczyć, który to kot, o którego, o
O ja.
Znowu.
którego mu chodzi.
<laughs>
Znowu pierwsze, co to chodzi.
Muszę wam powiedzieć, że w tej renówce fajnie silnik widać, bo jest z tyłu umieszczony.
Patrz tych na dachu, Mateusz.
O tej.
Andrews, Hit for Hire.
Bujają się. To ja mam Andrews.
Andrews.
Ja jestem w firmie Andrews.
Który trąbi.
Gdzie tu się trąbiło w ogóle?
O, fuck.
Podejrzewam, że na jakiś przycisk.
Kurwa, dowciapny w chuj, jedź lepiej, a nie.
<laughs>
Brawo, Kondi.
Kondiash, ale czasy ciągnie.
Waters, o Jezu! Dobrze, że mam wycieraczki, te ja jadę jak kierowca, nic nie widziałem przez tą wodę.
Mateusz, tam masz ciasny prawy.
Widzę.
A tam czasowo jesteś przede mną, czy jak?
Nie wiem. Nie patrzę na czas, Hubert, naprawdę, ja nie mam...
Kurwa, nie wytrzymię tego.
Muszę się skupić na drodze, wiesz? Nie patrzę.
O ja.
Bury, no Jezu.
Wyle... Wyleciałem poza trasę i...
Bury, jeszcze drugi sektor się skończył, jestem już przed tobą.
Hubert, coś ty zrobił?
Daj spokój. Najechałem na to na prawo i dachowałem.
Dobra, duś, bo...
Panowie, to przegramy totalnie, bo ja wyleciałem z trasy.
O, Jesus Christ.
No.
Spokojnie, tu jest Bury.
<laughs>
Boże, Hubert.
No, ja miałem tu dachowanie.
A z jakiej kamery jeździcie?
Ja z maski.
Ja z kierowcy.
T V N.
A ja z nieba.
No to...
Jak w G T A jeden.
On tak, on, on tak z góry widzi samochód góry.
Z lotu ptaka.
Bury widzi.
No Bury, jak ty mogłeś tu wylecieć? O Jezu.
Oj, chyba wygramy, panowie, to.
No nie powiedziałbym Matiger.
Oh.
Ja pierdolę, nie.
No, Beda, nieźle, czekamy na Burego.
Dalej tu.
jeden pięćdziesiąt. O, prawie.
Stary, ja dojadę, to się zdziwicie, jak to można było źle pojechać.
Jezu, ale to była naprawdę prosta trasa, naprawdę.
A o ile, o ile, że będziesz miał lepszy czas ode mnie. Oho!
Nie, Bury! Powiedz mi, jak? Jak ty robisz takie czasy?
Jezu,
Nie no, teraz taki czas to zasłużyłem.
Ej!
I tak jesteśmy przed nimi.
Średnio mamy lepszą.
jaki
O, pod, odrobiliśmy, kurwa, sekundę.
No ale...
Ale...
<laughs> No i dwana...
<laughs>
Tak mamy dwanaście straty.
I jeszcze dwanaście.
To Bury, ale gdzie ty tu wyleciałeś albo coś?
Ja nie wiem, mnie tak tym samochodem strasznie świga, nie rozumiem tego.
Siedzisz tym, co wszyscy.
No właśnie. Daj mi spokój, dzisiaj pierwszy raz od roku jeż- jadę w Dirta.
A ja który?
Może ty masz jakieś setupy, że...
Wczoraj jeździłeś.
Mnie wczoraj nie było?
Nie było cię? Czemu?
No nie? Bo pierwsze nie było prądu, później jak włączyli prąd, to już tam, nie wiem, Kondi pisał, że będziemy grać później. Poszedłem sobie na Wero i zasnąłem.
O.
Se marszczyłeś Freda, chuju.
To, to było przed.
Ej, Mateusz, i czemu masz taki kolor jak ja?
No bo spadek.
Ej, ja nie, ty...
A wy na ręcznym wchodzicie, czy nie?
Ja w ogóle, ja w ogóle nie
A gdzie na ręce?
Głupi jesteś!
używam ręcznego.
Tu się reszty tego nie używa, człowieku.
Na ręce? Jezu, Bury.
A ja się pytam, nie, nie mówię, że ja używam.
A, no.
A wy od razu, ue Jezu!
<laughs>
O Jezu!
Stary, ja ci jeszcze powiem, jak, jak nadusisz Alt F cztery, to masz nitro.
Po twoich czasach to ty jedziesz cały czas na ręcznym.
Ej, Beda, czemu ty jesteś taki krzywy?
Jaki kurwa krzywy.
No nie wiem, bo jesteś przechylony całkiem na prawo.
No bo tu, tu i ówdzie,
Dociążony z jednej strony.
No, to są setupy.
tu i, tu i ówdzie było klepane.
Jak co, ale ten samochód lepiej jeździ na żwirze. Mi się wydaje.
Chyba do mnie ktoś dzwoni na Skype'ie?
Nie.
Na domowy.
Bury, pierwszy jesteś.
<laughs>
Gratuluję, ale ja jadę chyba pierwszy. O ja, chujowo, bo wyleciałem teraz.
No. No, no serio wyleciał. O, bo...
Ale spokojnie, już coraz bardziej go czuję.
No tylko, że zaraz będzie koniec rajdu.
I zaraz będzie koniec tego. Tak.
Kurwa, czwarty wyścig, nie, i czuję samochód.
Do następnego roku przygotuję.
Matiger, jesteś gorszy od Burego?
Bury, nie wiem czy wiesz, ale na następnym wyścigu będą inne samochody.
Ja nie, ja nie chcę z ciebie wjechać.
Inne samochody będą później.
Ale mi ogólnie chodzi o mechanikę, bo przecież kiedy, kiedyś ja zajebiście jeździłem.
<laughs>
Byłem co prawda ostatni, ale zajebiście jeździłem.
Ale długi to jest.
O, to jest chyba długa trasa, co?
No właśnie.
E, co?
Dłu- długi odcinek jest.
To jest długa trasa.
Bury nie jedź, tak będzie trzydzieści sekund jest max chyba.
Ktoś go tam wyminął.
Ile, ile jest, jak się nie dojedzie, jak to minie trzydzieści sekund?
O Boże.
E, dostaje się karę.
Ja wiedziałem, że się przez chwilę nie skupię. Tak będzie.
trzydzieści pięć sekund e, dodane do ostatniego.
Jadę umyć samochód.
Jedź. No Bury, gdzie, no nie, no Bury, ty jechałeś pierwszy, zaraz, o Jezu, aż wyleciałem.
O Jezu, ja wyleciałem. O mat.
No, to ja też wyleciałem, bo patrzyłem, gdzie jest Bury.
No mówię, ja muszę obczaić tą grę.
Co ty do...
Potrzebuję mniej więcej czterystu godzin.
Czy ty masz lewo, prawo i nic więcej?
Kurwa, ale opanuj se taki samochód.
Przód tył. No kurwa, czym on jedzie?
Zaraz zmienimy samochód.
Będzie od nowa go wytrzymał cztery rundy.
Aż się nauczę.
Jedź, kąt, jedź.
Już Konrad to taki czas będzie miał.
Ja wyleciałem po prostu.
O, Bury już poleciał w las, tak jest.
Bo patrzyłem, gdzie jest Bury i... Kurwa, Kondi, ten swój samochód jedzie szybciej. Jadę prosto, mi spierdala.
To się nie odzywa, skupia.
Jaja. <laughs>
No.
Ale moc miał na pewno mniejszą niż
Poniżej dwa pięćdziesiąt mam.
całe Ople, czy czym wy tam jedziecie.
No też.
No bo ja mówię ci, pączka zrobiłem jednego.
Nie. No nie, <laughs> ja was proszę, no Bury jechał pierwszy, jest czwarty, no.
Paweł, Paweł, ładnie.
<laughs> On się jeszcze rozjebał.
Konrad i ja.
On, on już czuje ten samochód.
Jezu, i tak.
<laughs>
Pół minuty.
Co, do ciebie? Czy miał pięćdziesiąt sekund? Do, do Kondiego.
Halo!
Ernest.
No i będzie mnie parzyście, mówiłem tego kota, kota i mieć.
Ej. Ernest, wejdź, no którego niech wejdzie.
Weź do twojego brata.
Co?
No, twój brat?
Musisz załatwić jeszcze jednego, żeby grać.
No, bo inaczej ci nie bierzemy.
A gdzie Zarek? A nie, no. Nie dam rady, nikt więcej nie ma.
No, twój brat ma.
A mam
Twój brat ma.
Yy, nie odczytuję.
Co nie odczytuje?
No to niech ściągnie z neta, Bury ściągnął z neta i działa.
Tak, Bury ma zneda?
A co nie, co nie odczytuję?
No bo on ma laptopa i ten. O, stacja dysków.
Ale to ja powtórzę. Niech ściągnie. Klucz, klucz ma.
Tak.
Nie, niech ściągnie gacie. <laughs>
Właśnie, niech ściągnie klucz ma, więc o co chodzi?
Ej, znowu pierwszy, no nie.
No tylko, że yy, o, yy, tata zakazał mu jakiś gówien ściągać z internetu.
To nie jest gówno.
Ale to nie jest...
To nie jest gówno, to jest gra.
Właśnie. Patkania, czym ty jedziesz?
Daj mu spokój, renówką zapierdala.
Jesteś ze mną? Nie.
Ale fajnie się nim jedzie?
Masz coś do renówki?
Co?
Paweł, fajnie się tym jedzie?
Renówka? No w sumie całkiem spoko jest, ale...
E, Ernest.
Co?
Bubu ma, Bubu ma dirta chyba. No co jechał kiedyś?
Ta, on, on się nazywa po maturze.
No.
No, już jestem ciekaw, czy będzie grał. Jest w ogóle bubu?
Ja.
Nie wytrzymię, nienawidzę tego.
O. <laughs> Bury stoi.
Ej, Kondi.
Jest.
A ty już kupiłeś Saints Row?
Nic nie, nie kupowałem Saints Row.
Albo kupujesz.
Wykupiłem tylko Chivalry.
Aha.
O, ja też kupiłem. Będziemy się dzisiaj tłuc. Albo dzisiaj nie, bo dzisiaj gramy dirt. To kiedy będziemy się tłuc?
Spokojnie, jeszcze przyjdzie czas, żeby się tłuc.
Kurwa mać, kamienie.
Brawo!
Bury będziesz miał lepszy czas ode mnie.
Gówno.
No jeśli będziesz miał naprawdę... Nie. Ja wyleciałem już dwa razy.
Ciężkie były dość te zakręty, nie powiem, że nie.
Kurwa, co to jest za, co to jest za trasa?
Bury, jestem trzynaście sekund za tobą.
Prócz początku to mi się spoko jedzie.
No.
Za szybko to, Bury, za szybko!
Ty mnie śledziłeś?
Tak. Zbierałem dane wywiadowcze.
O kurwa.
A Bory, długo pobierałeś tego Dirta?
Nie wiem, na moim necie około pół godzi-, półtora godziny, godzinę.
To idź mu rzuć pobieranie, Erna.
Idź mu nawrzucaj.
A to na, z jakiej strony pobierałeś? Pamiętasz?
Ej, o kurwa, ale laga miałem.
Download kropka p l.
Torrenta mogę wysłać.
<laughs> Download kropka com. <laughs> Najlepsza, najlepsza strona, jaką znam.
Nie no, na jakiej?
Torrenta wysłać.
Download?
<laughs> Download kropka com.
Ciężko jest znaleźć y, Dirta na y, Game for Windows.
Dawno.
Dobra. Jakie ma... O, dużo masz lepszy?
Nie.
Kto? Ja?
Bury.
No.
pięć sekund.
Nieźle.
Bury, jadę jak kompletna ciota, cały czas wylatuję, nie? Jestem sekundę za tobą.
No, a ja jeżdżę tak samo.
A już chciałem ci powiedzieć, że może pierwszy raz nie będziesz ostatni, nie, ale... Ale może. Nie.
Do dupy jest ta gra!
No nie! Wyprzedziłem go o siedem sekund.
<laughs>
Jezu.
Powiedział, że nie chce.
Co nie chce?
Oskar.
Co nie chce?
Pobierać głównie z neta.
Ja pierdolę. Opowiedz mu, że on sam jest gówno.
To to powiedz.
Ja już mu kurwa dzwonię.
<laughs>